Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w takim luźnym odcinku, bardziej pogadankowym. E, no, dzisiejszym tematem będzie e, Liga Chińska, a dokładnie to, co się tam dzieje, bo jak wiadomo w ostatnim czasie jest o nich głośno, e, no szczególnie o tych transferach dokonywanych e, przez tamtejsze kluby. E, no szczególnie tak się zrobiło wczoraj, przedwczoraj, kiedy oficjalnie Jackson Martinez e, został przedstawiony właśnie e, jako e, zawodnik Guangzhou Evergrande Taobao, coś takiego, taki lub nie wiem, jak się dokładnie to wymawia, e, bo wiadomo, no jednak to jest chińska drużyna, więc zapewne jakoś dziwnie. E, no w każdym razie mm, przejdźmy już tutaj do sedna tego odcinka, czyli tego, e, dlaczego tak się dzieje, jak to będzie wyglądać w przyszłości, w ogóle, no o co chodzi. E, tak więc jak wiadomo, w tym okienku najaktywniejszą ligą, e, co ciekawe, była właśnie ta chińska Chinese Super League, e, która dokonała no, mnóstwo tutaj e, wzmocnień, szczególnie w takich, e, trzeba powiedzieć, no przyzwoitych piłkarzach. E, no i co ciekawe, zawsze się takie ligi M L S, e, czy jakieś właśnie z Azji, czy też, em, nie wiem, z Ameryki, e, kojarzyły się e, z tymi zawodnikami, którzy już kończą powoli swój udział w piłce nożnej, którzy chcą odejść już powoli na emeryturę. E, no a chińska liga nas w tym okienku zaskoczyła, bo oni e, wcale nie przeprowadzili żadnego transferu e, zawodnika powyżej trzydziestu lat. Mm, tak więc jak widać, nie są to zawodnicy, którzy już są na końcu swojej kariery, tylko zawodnicy, przed którymi jeszcze spokojnie kilka sezonów e, grania w piłkę nożną. Tak więc, e, jak wiadomo, najgłośniejszym transferem oczywiście jest ten sprzed kilku dni, czyli Jackson Martinez, e, który przeszedł za ponad pięćdziesiąt milionów euro. E, no coś niesamowitego. Jego wartość wynosi tylko trzydzieści i on ogólnie nie był w żadnej formie. Grał w tym Atletico fatalnie, nic mu nie wychodziło, po czym przychodzi oferta właśnie z tej chińskiej ekipy. Ponad pięćdziesiąt milionów Atletico oczywiście od razu się zgodziło. Sam Jackson chyba też był zainteresowany, bo wiadomo, zarobki kilkukrotnie większe niż w Europie. E, no i transfer, można powiedzieć, dopięty. No oczywiście poza nim wcześniej w okienku mieliśmy jeszcze kilka, e, znanych właśnie takich transferów. Na pewno najbardziej się będzie kojarzył Ramirez, e, który właśnie gdyby nie Jackson byłby największym transferem tego okienka. E, no on także przeszedł za ponad dwadzieścia milionów, także niesamowita kwota, no i po nim bym się tego nie spodziewał. Ja myślę, że on ma wyższe ambicje, e, żeby podbić tą Europę jeszcze, bo ma dopiero przecież dwadzieścia osiem lat. E, no a tutaj transfer do chińskiej ligi, no jak widać pieniądze dla większości niestety e, są najważniejsze. Kolejnym takim transferem głośnym był Gervinho, który e, już w lato mógł odejść, jednak e, coś tam mu nie przypasowało. On, pamiętam, chciał wtedy otrzymać e, mnóstwo pieniędzy, a do tego własny helikopter, tak więc e, no wysokie wymagania. No a teraz przechodzi do Hebei China Fortune, coś takiego. E, no i jak widać, e, także e, wzmacnia ten zespół za także dość pokaźną kwotę ponad piętnastu milionów, jego wartość właśnie wynosi piętnaście. E, Kolejnym takim znanym e, jest oczywiście Guarin, on także przeszedł w tym okienku, no co dziwne, e, właśnie tam mówiło się o Zenicie, e, mówiło się także o innych klubach e, europejskich, no i to by mnie wcale nie zdziwiło, no w Zenicie on tam, mm, nie wiem, miał chyba e, jakąś spinę z trenerem, e, no nieważne, a tu nagle transfer właśnie do Ligi Chińskiej, wiadomo, pewnie też zarabia tam kilkukrotnie więcej niż zarabiałby w Europie, no ale jednak ja myślałem, że sukcesy, no i przede wszystkim popularność w Europie jest dla niego ważniejsza e, niż właśnie granie no, na dużo słabszym poziomie. No i z takich jeszcze tutaj kończąc mm, zawodników, którzy dołączyli w tym okienku, no to na pewno Stefan Mbia jest skojarzony w większości, e, czy też Freddy Montero, zawodnik Sportingu Lizbona, on także przyszedł dwa dni temu tam, tak więc świeży transfer. E, no ale przejdźmy dalej. Ogólnie w chińskiej lidze jeszcze z kilku znanych zawodników, e, czy to właśnie Demba Ba, e, Paulinho, Asamoah Gyan, no oni na pewno są przez was kojarzeni chociaż. E, no i ogólnie patrząc teraz na tą ligę, no to mamy tam mnóstwo ciekawych zawodników. Wartość tej ligi można porównać do no, jednej, może nie z lepszych w Europie, ale myślę, że w top dziesięć na sto procent by byli. E, nawet i więcej. No, obstawiałbym nawet w czołową piątkę, gdzieś tam piąte, szóste miejsce. E, no nie wiem, zobaczymy, bo mm, ogólnie w ostatnich dniach się także mówi o transferach, że jeszcze dokonają czegoś Chińczycy. E, no i najwięcej z tego, co ja słyszałem, mówiło się o Teixeirze. E, no jeżeli on by tam już odszedł, to po prostu nie mam pytań, co się tam dzieje. E, taki zawodnik do chińskiej ligi, mówiło się o Liverpoolu, e, mówiło się o czołowych klubach europejskich, no a tutaj nagle taki transfer.
Okay, here we go. Freestyle Friday number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like two thousand four, so sing along when you can.
No na pewno by mnie zdziwił. Kolejnym takim zawodnikiem, o którym się mówiło, że e, jest Ezekiel Lavezzi, jemu się kończy kontrakt w lato i właśnie się mówiło, że chińskie kluby go przekonują, żeby właśnie odszedł tam.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
No i ogólnie no dziennie pojawiają się minimum po dwa trzy newsy właśnie o zainteresowaniu chińskich klubów jakimiś, można powiedzieć, piłkarzami na przyzwoitym poziomie.
Oh, just let me oh. Ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, just let me oh.
No i no ta liga, trzeba powiedzieć, no wzmacnia się i na pewno będzie ciekawa.
Ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
No jak dla mnie za kilka sezonów to może być jedna z czołowych lig, może lecieć, nie wiem, w telewizji, wykupią Canal Plus czy mm, Eleven.
Fuck all that shit, just let me go. Oh, tastemakers
Do tego oczywiście pod względem FIFA na pewno będzie się E A starało już w FIFA siedemnaście ją mm, zdobyć, żeby licencję mieć na nią. No i na pewno mm, no będą o to walczyć gracze, no bo jednak tacy zawodnicy, no szkoda by było, gdyby nie było ich właśnie w FIFA. No ale mam nadzieję, że E A się postara, że zobaczymy Ligę Chińską właśnie w FIFA szesnaście, bo w końcu takich świetnych tam zawodników mamy. A do tego na pewno ktoś jeszcze dołączy, o tym jestem święcie przekonany, że na właśnie Jacksonie, Martinezie oni nie skończą. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Taka szybka pogadanka co do właśnie tej ligi chińskiej. Ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i przede wszystkim czekam na wasze komentarze, żebyście to wy wypowiedzieli się, co o tym sądzicie.
No czy jest dobrze, czy źle, że właśnie tak się dzieje. Jak dla mnie, no szkoda, że ci piłkarze odchodzą, no ale jeżeli już tylu piłkarzy odeszło, no to może rzeczywiście niech już mm, kolejni przechodzą, może z tej ligi chińskiej rzeczywiście się zrobi bardziej ciekawa właśnie e, i wyrównana liga przede wszystkim. E, no bo jednak to nie przypadek, że już któryś z kolejny właśnie e, z kolejnych zawodnik przechodzi mm, do tej ligi. Tak więc, tak jak mówię, no dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, będę wiedział, że chcecie więcej takich e, odcinków właśnie pogadankowych. No i cóż, dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.